Wszystkich serdecznie. Chcę Wam pokazać tur ładowacz czołowy firmy Rolmar. Tur użytkuję od czerwca zeszłego roku. Co mogę powiedzieć? Na razie nic się z nim nie dzieje. Ładuję rocznie około 200-250 ton obornika i zboża łącznie. No i takie inne prace wkoło domu. Do tura w standardzie były te widły do ładowania słomy. Siłowniki dwustronnego działania. Tur pracuje z widłami 1,5 metra i ząb 880, także pełne widełki obornika biorę i bez problemu mi podnosi. Ładowacz ma mieć udźwig około 900 kg, także no prawdopodobnie ma tyle. A takie pełne widełki też sporo ważą. Nagrywam ten filmik z tego względu, że nie ma takiego filmiku, takich filmików z prezentacji tego typu ładowaczy, tylko są takie filmiki, które dealer nagrywa, a ja ten tur eksploatuję. Cały czas jest zapięty do ciągnika, potrzebny, niepotrzebny, po prostu nie chce mi się go odpinać, zapinać. Niektórzy mówią, że no tam chyba trafiłem na jeden filmik taki, że ten rozdzielacz tu się obrywa. Traktor pracuje cały czas, u mnie na razie nic się nie dzieje. Łącznie za ładowacz wyniósł mnie z joystickiem, z montażem, ze wszystkim. Nie chcę teraz nikogo tu skłamać, ale chyba 7600. Także cena była konkurencyjna do innych renomowanych marek. Przy tamtych ładowaczach bym musiał zapłacić około 2000 więcej. Bo tam nawet nie ma siłowników dwustronnego działania, jak się pytałem, ani nic, także tutaj jest wszystko to, co chciałem. Łyżkę mam troszkę do niego mniejszą, sam robiłem.
Materiału ile starczyło, taką sobie zrobiłem. Też ma 1,5 metra szerokości, około 70 głębokości, także no spokojnie sobie ze wszystkim daję radę. Teraz odpalimy i żeby nie być gołosłownym, że tak jest, siłowniki dwustronnego działania. Nie wiem, czy mi się uda podnieść. A, troszkę się podniósł, ale mało. Tak, żebym musiał stanąć. Podnosi tak gdzieś na około 3 metrów, chyba 3,20. Jakoś tak. Także tak oto on wygląda. W tym roku jeszcze będę woził obornik, także nagram coś z ładowania tego obornika i wrzucę. Także jak będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, piszcie w komentarzach, na wszystko odpowiem. Co byście chcieli wiedzieć na ten temat odnośnie ładowacza. Także zapraszam do komentowania. Pozdrawiam, cześć.